Cześć wszystkim, to znowu punio7. Dalszy ciąg Jacka Orlando. Okej, dobra. Możemy dać mu te 5 dolców, ale w sumie chyba nie musimy. Jeżeli się tu jakoś zakręcimy dookoła, może chyba jakieś znajdziemy... O, właśnie. To chyba powinno się jakoś dać wejść. Tak, zdecydowanie powinno się tam jakoś dać wejść. Zaraz poszukam wejścia. A, może tędy? Tak, chyba tą właśnie drabiną. O ile się nie mylę. Okej, jesteśmy na tyłach klubu Knights O'Granis. Więc możemy teraz już wejść po prostu. Okej. Jesteśmy. Więc nie straciliśmy 5 dolców, chociaż tak to w sumie nie ma żadnego znaczenia. Poza tym musimy pogadać z tą panią. W sumie gdybyśmy dali 5 dolców tamtemu gościowi, to on by chyba nam powiedział, że musimy pogadać z tą panią.
Taki przystojny mężczyzna i taki samotny.
Niezupełnie sam. Mam ze sobą problem.
Na problemy najlepszy jest relaks.
Każdy problem jest inny. Moim jest brak informacji.
Nie jestem dziennikarką, ale zawsze podobały mi się ich garze.
Garze. Ciekawe co to jest.
Zielona piątka za krótki wywiadzik?
Proszę o pytanie.
Widziałaś może gościa palącego Black Deathy?
Te ohydne cygara. Facet chyba w ogóle nie miał węchu.
Co jeszcze?
Co jeszcze?
A moje wynagrodzenie?
Ta, przechodzi do rzeczy. To my też przejdźmy do rzeczy.
To spróbuj mnie uszczęśliwić i odpowiedz na moje pytanie.
Słyszałam, że mieszka w hotelu Paradise. Nazywa się Bellinger. August Bellinger.
Okej.
Grzeczna dziewczynka. Kup sobie pudełko cukierków.
Uwielbiam słodycze. Papa? Słodziutki.
A przy okazji możemy pogadać również z tym gościem.
Co się czepiasz? Spadaj, nie znam cię.
Zobaczmy.
Mam ci udzielić lekcji dobrego wychowania?
Nie zamawiałem korepetycji.
<laughs> Znalazły ciebie.
Uważaj, bo zaraz będziesz zamawiał wizytę u dentysty.
Moje zęby są w porządku. A wiesz dlaczego?
Umieram z ciekawości.
Bo nie pcham się tam, gdzie nie powinienem.
Cięta riposta.
Co się czepiasz?
Lubię rozmawiać z dżentelmenami.
Ty chyba lubisz wkurzać ludzi.
Domyślny jesteś.
To jedna z wielu moich zalet.
Bystry jesteś. Mam dla ciebie propozycję.
Chcesz mi się oświadczyć? <laughs>
Masz mało kobiecą urodę.
Poważnie? <laughs> No dobra, o co chodzi?
Chcę odnaleźć pewnych ludzi zamieszanych w zbrodnię.
W sumie to nie ma...
Ty chyba nie wiesz, co mówisz. Zupełnie zwariowałeś. Nie było rozmowy.
Okej, dobra. Chciałem zagadać jakoś jego temacie, żeby wspomnieć jego kobietę, która tam czeka na zewnątrz. Ale chyba możemy to prościej załatwić.
Co ty sobie wyobrażasz, gnoju?
Mam ci poprawić?
Twardy z ciebie facet.
Zdarza mi się.
Czekaj, czekaj, zobaczymy, czy będziesz taki mądry za chwilę, jak przyjdę z wujkiem.
Umieram ze strachu.
Ja bym umierał. Nie widziałeś mojego wujka. Zobaczysz, dostaniesz za swoje.
No, sprawy się skomplikowały, ludzie, słuchajcie. Przyjdzie to z wujkiem, będzie game over. Przy okazji zniknęła pani. Więc chyba dobrze załatwiliśmy tę sprawę. Przy okazji kompletnie nic z tego nie mamy. No ale spoko. Taka mała sprawa, którą możemy załatwić. Okej. Teraz powinniśmy się zdecydowanie dowiedzieć czegoś o tym całym naszym Auguście Berlingerze. Albo i nie. Wiecie co? Przypomniało mi się o jednej sprawie. O tak, właśnie Chińczyk się pojawił. Tego, że porozmawialiśmy. Ale najpierw jeszcze musimy coś innego załatwić. Tak, do small talk. Przypomniało mi się... Powiedzmy, że przypomniało mi się, po co tutaj jesteśmy. Ta. Jesteśmy po tą wazę. Ta.
Nie mogę tego tu zostawić.
Jesteśmy tutaj po tą wazę. Była nam bardzo potrzebna, jak zapewne pamiętacie.
Idź lepiej kup sobie piwo.
Okej. Możemy już stąd wyjść. I możemy pójść w lewo. Chyba musimy przejść też na drugą stronę ulicy. Się nie mylę, w tamtą stronę.
Okej. Spotkamy tą uroczą starszą panią.
Życzy pan sobie róże, czy też może fiołki?
Nie przyszedłem do pani kupować kwiatów.
Niczym innym nie handluję. Jestem kwiaciarką.
Czy nie zauważyła pani ostatnio czegoś nietypowego?
Przykro mi, niczego takiego nie widziałam. Cały dzień obsługuję klientów. Pielęgnuję kwiaty albo czytam.
Co pani czytuje?
Różne rzeczy. Poezję, romanse, powieści. Często zmuszona jestem zamieniać książki na rzeczy codziennego użytku z powodu braku pieniędzy.
Smutne.
No cóż, takie czasy. Kiedyś mężczyźni kupowali więcej kwiatów. To i łatwiej się żyło.
Kiedyś wszystkim nam się łatwiej żyło. Do zobaczenia.
Tak, ale jeszcze nie załatwiliśmy z nią spraw. Damy jej tą wazę, którą ukradliśmy.
To znowu pan. Miło mi. O, jaki piękny wazonik to dla mnie.
Tak.
Pomyślałem, że się pani przyda.
Dlatego go ukradłem.
Szalenie pan uprzejmy.
Tak, <laughs> robiłem porządki.
Po prostu robiłem porządki.
Naprawdę jestem szczerze wzruszona, nie wiem, co powiedzieć. Ale zaraz, chwileczkę, ja też dla pana coś mam.
Okej. Kompletnie się tego nie spodziewałem.
Niech zgadnę.
Nie zgadnie pan książkę.
Uwielbiam książki, szczególnie te z filozoficznym przesłaniem.
Tak.
Skoro tak, to wspaniale. Przy tej lekturze na pewno nie będzie się pan nudził.
Nie wątpię. Miło się z panią gawędzi, ale na mnie już czas. Może zajrzę do pani w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.
Okej.
To jeszcze może się...
Tak, dostaliśmy książkę. Pamiętajcie, tą książkę, która jest kompletnie nam niezbędna do rozwiązania zagadki morderstwa. Tak, właśnie tą książkę. Więc zbliżamy się do celu powoli. Okej. Skoro już odblokowaliśmy tego Chińczyka, to możemy z nim porozmawiać.
Chciał pan coś kupić?
Co słychać, przyjacielu?
Dziękuję, nie narzekam.
Czy ta pralnia jest twoja?
Tak, prowadzę ją z bratem.
Okej.
Pierzecie w niej pieniądze?
Naturalnie. O ile są w kieszeni pranych spodni. Chciał pan coś?
Okej.
Słyszałem, że wy, Chińczycy, jesteście mądrym narodem.
Mądrzy ludzie nie pchają się w nie swoje sprawy.
Tak.
Życzy pan sobie
Okej. Zobaczmy, co jeszcze można nam powiedzieć.
Potrzebuję informacji.
informacja za informację
Co to znaczy?
Pomyśl. A jak pomyślisz, to wróć. Chciał pan coś kupić? Informacja.
Okej, a spróbujmy coś innego.
Czy wy, Chińczycy, zawsze musicie mówić zagadkami?
Taka już nasza natura. Kochamy wiedzę i mądrość, a czerpiemy je od lat z ksiąg.
Okej. To była chyba w sumie trochę podpowiedź, o co mu chodzi.
Życzy pan sobie czegoś?
Ale zobaczmy jeszcze, co nam powie.
Chciałbym pogadać.
A ja chciałbym poczytać.
<laughs> Dobra, no już wiadomo. Po prostu trzeba mu to dać książkę. Okej.
Dziękuję. Ten manuskrypt jest dla mnie bardzo cenny. Dam ci w zamian księgę mądrości mojego ludu. Zrób z niej dobry użytek.
Postaram się.
Okej.
Bardzo.
Dobra, dostaliśmy księgę mądrości. Jesteśmy prywatnym detektywem, zbieramy chińskie księgi mądrości.
Miałeś swój czas. Wykorzystałeś go. Pozwól mi teraz zająć się pracą.
Okej, spoko. Ta księga mądrości może nam się jeszcze przydać kiedyś. Raczej na pewno nam się przyda. Ale na razie chodźmy do hotelu. Zobaczmy, co możemy się dowiedzieć o panu Berlingerze. Ta chyba recepcjonistka powinna coś wiedzieć. Albo recepcjonista.
Czym mogę pomóc?
W którym pokoju zatrzymał się pan August Bellinger?
W pokoju 101, sir.
Sir, okej.
Czy mógłbym prosić pana o klucz? Jestem jego bratem.
Niestety, klucze zapasowe wzięła sprzątaczka.
Rozumiem. W takim razie pójdę jej poszukać.
Jak pan sobie życzy.
Okej, dobra. A gdzie jest w ogóle ten pokój 101?
Do usług, sir.
Gdzie znajduje się pokój 101?
Na pierwszym piętrze, vis-a-vis windy, sir.
Dobry z ciebie chłopak. Dziękuję.
Proszę bardzo, sir.
Okej. Musimy jeszcze poszukać tej sprzątaczki. Nie wiem, czy ona była gdzieś tutaj. A, chyba tak. Dobra. Dobra, to nam się przyda.
Nie mogę.
A teraz. Chyba na górę. Nie, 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 nie. Musimy windą pojechać, tak. Chyba. Okej. Dobra, teraz mały quick save. Dobra, jest tutaj ten pokój 101.
No zobaczmy, co możemy znaleźć w środku. Okej. Dobra. Pierwsze to jest jakaś walizka.
Ciekawe, co też Sir Bellinger wozi ze sobą w podróże służbowe.
Aha. Wozi ze sobą dużo sprzętu.
O, chyba już wiem, czym zajmuje się ten facet.
Okej. Dobra. Uła. Musimy się stąd szybko zabierać.
Notes
Okej.
Nie wiedziałem, że w najlepszym hotelu w mieście są karaluchy. Podejdź tutaj. Niech ci się przyjrzę.
Zaraz panu wszystko wyjaśnię, ja tylko...
Nie potrzebuję żadnych wyjaśnień. Już wszystko wiem.
Okej, dobra. Trochę to zawaliłem w takim razie. W każdym razie potrzebowaliśmy informacji z tej notatki o klubie Knights O'Granis. Więc może powinienem zrobić to odwrotnie. Okej, dobra. Szybki zapis. Dobra, spróbujmy może tym razem. Będzie lepiej. Dobra. Nie potrzebujemy w sumie tej informacji.
Notes lokatora.
Tylko potrzebujemy tego. Okej. Dobra, i może po prostu od razu wyjdźmy. Night O'Granis o 20. Today's News. Coś nam to mówi. Tak, mamy gazetę Today's News. Ale co to oznacza? Nie wiem. To jeszcze zobaczymy. Dobra. W następnym odcinku może wybierzemy się do Knights O'Granis. Może. Zobaczymy. Jeszcze zobaczę, co mamy inne rzeczy do zrobienia. A poza tym, no cóż, będziemy dalej odkrywać tajemnice morderstwa, zbierając książki, manuskrypty i podkowy. Dziękuję wszystkim za uwagę i na razie, cześć!